Nie rządzi już obszarnik pan, nie rządzi już, gdzie program światło nam zapłonie i traktor uwzmieni łan. Wykonaj plan, równaj krok, zetrzyj dłonie. Wykonaj plan, wykonaj plan, wykonaj plan, wykonaj plan. Gdzie program światło nam zapłonie. Wykonaj plan, wykonaj plan, wykonaj plan. Jest wspólny kraj i wspólny cel, nie spoczną nasze ręce. Nie straszny żar, ni zimy biel, wykonaj szybciej więcej. Socjalizm, wspólnotę twórz, radości buduj nowe. I z fabryk i z ładu twórz braterskie
Jeżeli spotkasz dziecko innego narodu i zechcesz mu powiedzieć o swoim szczęściu, o swojej miłości do ojczyzny, o swojej wierze w przyszłość, o przyjaźni między narodami, o pokoju, a nie będziesz znał jego języka, powiedz tylko jedno słowo. Ziutek. Na dźwięk tego imienia uśmiechnie się radośnie mały Chińczyk i mały Albańczyk, mały Niemiec i mały Czech, mały Węgier i mały Bułgar. Uściska cię mały Koreańczyk, chociaż ma oczy pełne bólu. Jak poratunek wyciągnie do ciebie ręce zbiedzone dziecko hinduskie. Wyprostuje się bojowo włoski pionier i mały Francuz odważny. Bo nie ma dla milionów dzieci, ludzi pracy wszystkich narodów innego, równie drogiego imienia. O wielu rzeczach mogą jeszcze nie wiedzieć, mogą ich nie rozumieć, ale to słowo znają i rozumieją, co ono znaczy.
Niech żyje Towarzysz Stalin, co usta od ziemia odpali. Niech rośnie ciągle i rozkwita Rzeczpospolita Ludowa. Z dalekich miast, odległych ziem, od portu aż po góry, do kasku dziś dookoła drzwi, podejmij je do wtóru. Roboczych mas podejmij zew, obrońcę naszych granic, by wspólny trud i wspólny siew wyrastał w naszym planie.
Pieniądze mają moc czarodziejską. Ich cudowny brzęk zmienia cały świat nie do poznania. Dziesięciocentówka z szykiem rzucona na ladę sprawia, że gruby dżentelmen służalczo kłania się i proponuje do wyboru najlepsze gatunki gumy do żucia. Za pięćdziesiąt centów w każdym kinie pozwolą ci wziąć entuzjastyczny udział we wspaniałych przygodach nieuchwytnych morderców, porywaczy dzieci i nieustraszonych detektywów. Jim myje ręce. Przy stole toczy się zwykła rozmowa. Matka, nie patrząc na Jima,
Mały Mac zaczął pracować u sprzedawcy warzyw.
wzdycha.
Jest zaledwie pół roku starszy od Jima.
Ojciec, nie patrząc na Jima.
Głupie zajęcie dla chłopaka. Mężczyzna musi znać się na prawdziwej robocie, a nie handlować pietruszką.
Max. My jesteśmy silniejsi od Amerykanów. Pewnego czerwcowego dnia kilka samolotów amerykańskich, pogwałciwszy powietrzną granicę N R D, przeleciało nad cichymi polami i zrzuciło na nie duże ilości chrząszczy stonki. Niezwłocznie zawiadomiono o tym fakcie miejscowe władze rolnicze i Belgię.
O świcie niecierpliwa, niesyta swojego piękna, syczała lokomotywa nad dziewczyną, która utonęła. Ktoś, kto przelotnie zobaczył pogański profil dziewczyny, opacznie sobie tłumaczył, że modli się do maszyny. A jej tylko drgała warga, gdy ranną racją oliwy maściła czuła kolejarka tłoki lokomotywy.
Z kopalni Zabrze Wschód.
Wyrabiał normę. W dniach wypłaty wracał do domu. Członek partii. Bywał na kole, płacił składkę, miał żonę, dzieci, starą matkę.
Normalny górnik. Czasem plan wyrabiał lepiej, czasem gorzej. A towarzyszy Chodela Jan witał jak jego dziad.
Szczęść Boże!
I szło mu życie tak normalnie. W roku czterdziestym szóstym, siódmym,
Aż raz z wizytą do kopalni przyjechał starszy górnik.
chudy, nos orli i ojcowski uśmiech na bruzdach śniadej twarzy. I oczy, dwie latarki marzeń.
Górnik przodowy Wincenty Pstrowski.
Hej, wy konie, rumaki stalowe, hej, na pola prowadźcie że nas. Niech zawarczą traktory bojowe, nam już w pochód wyprawić się czas. Niech zawarczą traktory bojowe, nam już w pochód wyprawić się czas. I cudowny nasz koń wejdzie na świeżą błoń, zanim tysiąc traktorów i maszyn. Ostry pług będzie ciąć, będzie orać i rządź, zbierać plony w republikach naszych. Ciężki.